Siema, z tej strony RogalikV2 i to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj mam zamiar pograć sobie trochę Carlem, nową postacią, którą dropłem. Nie jest taka dobra, ale zobaczymy, co potrafię nią. Wybierzemy sobie oblężenie, bo widziałem, że jest dobre. I widzę już pierwszą śrubkę. Ajajaj, nie umiem tą postacią grać. Jestem trochę słabiutki.
Trochę.
Ale na szczęście już mam pierwszego gościa zabitego. No ten Dynamike mnie wkurza. No ale ja na szczęście jestem Carlem, więc... Dobra. Brock zużył swoją specjalną umiejętność. Dobra, Frank. Frank nas uratował. Ale i tak mają śrubkę. Ajaj. Niestety, bot oblężniczy numer, znaczy poziomu trzeciego atakuje nas. Zaraz użyję ulta. Dobra, już. Niestety Carl jest słaby do atakowania. Troszeczkę. Ale na szczęście jest na daleki dystans dobry. Brock tutaj zajmuje tę śrubkę jedną. Ajaj, 31 HP mu zostało. Dobrze, Frank, bierz mu to. Ale się skupiam. Dobra, daję na Mike, siema. Ajaj. Karma, dobra umiejętność, ale trochę jej nie wykorzystuję. I bot oblężniczy numer, znaczy poziomu szóstego. Nie mam ulta niestety, więc nie uratuję się przed nim. Ale mogę na szczęście tego Dynamike'a pobić trochę. I go zabiłem. Ajaj, rykoszet. 180, dobra. Jest ok, 19 mamy. 16%, a oni mają 100. Chyba to przegramy. Nie jestem pewien. No bo Carl to jest trochę słaba postać na ten tryb.
Dobra, Frank tutaj ciśnie. Pięknie. Brock niestety tutaj idzie. Do widzenia panu. Jak to nie trafił? Halo. To było nie w porządku. Remis, brak oblężenia, dobra. I zaraz będzie takie porządne oblężenie, że ja nie wiem. Ajajajaj, szybko. Ała. Niestety nie udało mi się śrubki. Ale mam 13 śrubek. Oni mają 8. Jeżeli nie tego nie zebrają, to może nam się uda nawet do 20. Ajaj. Dostałem kulką. Shelly tutaj zbiera. W przeciwnej drużynie te śrubki. A nie, myślałem, że to była Shelly, to jednak był Brock. Jeju. Dobra, idealnie. 20 poziom. Kurczę. No to koniec. Do widzenia panu. Do widzenia wszystkim. Niestety przegraliśmy. Chcę wbić do rangi trzeciej. Przynajmniej tego Carla, żeby nie było. To była długa, długa rozgrywka, ale starcie pewnie jest szybkie, ale daje dużo pucharków. Sorry za ekran wam, ale niestety mam zbyt duży telefon do nagrywania, do sprzętu, w ogóle nie wiem. Dobra, mamy pierwsze dwie. Zobaczmy, co się da zrobić Carlem. Tutaj jest Barley. Cześć, Barley. Dobra. Dobra, zbiorę też szybko. Dobra, Bibi tutaj jest. Trzeba uciekać. Ona ma ulta. Ej, to przegrana. Na szczęście chyba będą plusowe punkty Carlem. Znaczy plusowe pucharki. Jest 9. Zagramy ponownie.
Dobra, widzę tam jedną skrzyneczkę, ale nie idziemy tu. Tylko idziemy do dwóch, które są tutaj. Najpierw do dwóch. Cześć Dynamike. Dobra. Na razie jest dobrze. Widzę, że Tara tutaj przyszła. Dobra. Mamy 3 już power cubesy. Szkoda, że nie zebraliśmy. Carlem trzeba na odległość niestety. Ale... Cześć Rosa.
Do widzenia, Rosa, kurde mać.
No nie no, jak to? Jest! Jest, mam to, mam to, mam to. Dobra. Niech to, ale będą plusowe. Na szczęście. Plusowe pucharki. I wbijemy drugą rangę Carlem. 10, ranga w górę. Bibi to już sobie pograłem i to jest moja ulubiona postać. Niestety nie ma żadnych skinów, to bym sobie kupił. Ale Carlem się ciężko gra. Teraz zagramy może napad. Napad jest dobry na Carla, tak sobie przypuszczam, bo Carl może bić na odległość. A mamy Spike'a i Barleya, dobra. Oni mają, nie wiem co. A dobra, mają tego Daryla, przypuszczam, mają Piper i kto tam był jeszcze? Nie wiem. O, jeszcze El Primo, dobra. Standardowy standardowa drużyna. Piper jest na odległość snajpi, ale ma mało HP. El Primo sobie tutaj radzi jakoś. Ajajajaj. Dobra, zużyję ulta na coś innego. Na zniszczenie tego skarbcu, tak jakby, nie wiem. Cześć Daryl. Chyba to jest Daryl. No bo nie mam Daryla w swoim ekwipunku i tak czasem mylę. Jak mam wszystkich ze swoich ekwipunków, to zapamiętam wszystkich, naprawdę. Dobrze.
No widzę Piperkę. Cześć. I już. Dobra. 75. I tak to jest słabo. Myślę, że to przegramy. Chociaż trzecia ranga. Dobra. Niestety już to przegraliśmy, co widzę. Ta Piper cały czas ma ulta, a go nie używa. O, ale Primus użył. Dobra, już użyła. Więc możemy atakować. Cześć, Darryl. Ajaj. Niestety przegraliśmy ten mecz. No ale nie wiem, czy będą minusowe puchary. Myślę, że będą. Chociaż minus 3 albo minus 2. Zobaczymy. Nie, nie będzie. Dobra. Jeszcze raz zagramy sobie jedno starcie, profilaktycznie, żeby nie było. Dobra, widzę tutaj fajną zdobycz. Jest blisko. Dobra. Na szczęście trzeba blisko, znaczy tego. Taki protip, trzeba blisko Carlem, jeżeli tego. Jeżeli chcesz niszczyć skrzynki. Na przykład to. I to jest dobre. Możesz mieć masę skrzynek w mało czasu. Dobra, idę już po nią. O, o, o. Darryl się... O, Brock. Ja Brockiem nie gram. Czasami tylko tak trochę sobie pogrywam. Dobra, mam. Dobra, idę po to. Dobra. Jest okej, schowamy się. Żeby nie było.
Dobra. Zobaczcie jakąś skrzynkę. O, widzę Poco. Po co mi to? Sam nie wiem. Widzę tutaj fajną zdobycz Broka. Cześć, Brok. Dobra, widzę tutaj też Franka. Frank jest kozacki. Ale trochę ma... Tak go bije. Cześć, Stefan 2-0. Dobra. Już. I tyle. Yeah. I trzecia ranga wbita. Poziom w górę, znaczy ranga w górę. I to tyle z tego odcinka. Myślę, że wam się spodobało. Na razie.